Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Przemarszem na czele z Miejską Orkiestrą Dętą rozpoczęły się oficjalne obchody jubileuszu stududziestopięciolecia pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy. Wszystkich gości powitała Ludmiła Stelmach-Kołodziej, która przypomniała, że wydarzenia związane z jubileuszem trwały cały rok.
Bo jednak było to dość duże przedsięwzięcie, była to swojego rodzaju rekompensata za poprzedni jubileusz studwudziestolecia, który również zaplanowaliśmy bardzo różnorako, ale niestety pandemia pokrzyżowała. Ale z drugiej strony, no, z drugiej, z drugiej strony bardzo czuję ogromną radość, satysfakcję, dumę i to, że właśnie udało się znowu to środowisko pierwszego Jagiełły, zarówno to z przeszłości, teraźniejszości, połączyć. I to jest cudowna sprawa.
Podczas obchodów nie zabrakło przemówień, podziękowań, prezentacji oraz przypomnienie najważniejszych momentów z historii tej placówki. Najwybitniejszym absolwentem był światowej sławy kompozytor Krzysztof Penderecki. W uroczystościach uczestniczyli także absolwenci tej szkoły, którzy pełnią obecnie wysokie stanowiska w samorządach.
Niewątpliwie sto dwadzieścia pięć lat to, to kawał czasu i, i moim udziałem tutaj trzy lata nauki były, ale nie tylko, bo, bo w dzieciństwie byłem sąsiadem, tutaj blok obok się wychowywałem i na miejscu tej sali, w której się znajdujemy, było wówczas boisko, graliśmy w piłkę, teraz jest piękna sala, której ja już miałem okazję doświadczyć jako chyba w trzeciej klasie e, liceum. Tak się te moje koleje też potoczyły, że część moich nauczycieli z czasów licealnych, pani Ludmiła Stelmach-Kołodziej, pan Leszek Żyłka, no byli moimi, są kolegami, koleżankami radnymi teraz, więc jak widać ta sztafeta pokoleń ma wiele wymiarów, które nawet po zakończeniu szkoły się przenikają, więc na pewno piękny jubileusz, wiele wspomnień, każdy tutaj z jakąś refleksją jest. Gratulujemy tego jubileuszu i życzymy kolejnych pięknych lat W niesieniu tego kaganka oświaty, w wychowywaniu młodego pokolenia, kształtowaniu postaw obywatelskich, patriotycznych też w wymiarze tym, tym lokalnym. No i życzymy wszystkiego najlepszego.
Bardzo miło wspominam, wspominam czas, w którym było mi chodzić do tej szkoły. Bardzo się cieszę, że ta szkoła, którą tak bardzo się utożsamiam, ma już sto dwadzieścia pięć lat. Życzę jej wszelkiego, co najlepsze dla społeczności całej szkoły, dla wszystkich osób, dla, które pracują w tej szkole, dla wszystkich nauczycieli. Bardzo się cieszę, że możemy obchodzić tak znamienity jubileusz, taką, taka duża uroczystość po prostu w dniu dzisiejszym się odbywa i życzę wszelkiego, wszelkiej pomyślności dla wszystkich osób, które tworzą społeczność pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Króla Władysława Jagiełły w Dębicy.
Wspominam te lata spędzone w szkole z ogromną dumą. Jestem szczęśliwa, że skończyłam tą szkołę. To była najlepsza szkoła w Dębicy, wtedy z najwyższym poziomem. Nie było łatwo, musieliśmy się naprawdę uczyć, panowała dyscyplina, były sprawdzane tarcze. Nie, nie chodziliśmy w fartuchach, ale ubrania były ciemne, granatowe lub czarne. Atmosfera była bardzo przyjemna, ale byliśmy mocno zdyscyplinowani. Wiedzieliśmy, że musimy się uczyć po to, żeby kiedyś w życiu coś osiągnąć. I zaangażowanie nauczycieli, autorytet nauczycieli był ogromny w tych czasach. Czego ja na dzień dzisiejszy gratuluję? No, gratuluję, żeby wróciły te czasy, żeby dalej, czy nadal, albo ponownie ta szkoła była najlepszą szkołą w Dębicy, żeby kształciła rzeszę młodych ludzi, żeby ci ludzie potrafili się odnaleźć w społeczności szkolnej, żeby potrafili ze sobą rozmawiać, żeby potrafili rozmawiać z nauczycielami, a nauczycielom przede wszystkim życzę im, żeby również byli taką zgraną paczką, zgraną grupą, żeby atmosfera w szkole była jak najlepsza, no i samych sukcesów.
Szkołę wspominam bardzo miło. Przede wszystkim była to kuźnia charakteru, kuźnia talentów i naszych karier. Dzisiaj na tej uroczystości jest bardzo dużo absolwentów, osób, które nie tylko w moim roczniku, ale wcześniej, później kończyły tą szkołę. Dla mnie to zaszczyt, że mogę stanowić taką małą cegiełkę, ten mały kamyczek w społeczności szkoły, która przez wiele lat i cały czas budzi szacunek, budzi podziw i jest naszą dumą.
Chodziłam tutaj do pierwszego liceum, bardzo dobrze wspominam te lata. Myślę, że czas liceum i później studiów to takie najfajniejsze, najciekawsze lata człowieka. Trochę takiej beztroski, dużo znajomości można zawrzeć, znaleźć jakąś swoją miłość. Dlatego bardzo chętnie i z wielką radością dzisiaj tutaj wracam w te mury i, i, i poznaję twarze nauczycieli, którzy, którzy nas uczyli, którzy mnie uczyli. Oni mnie też poznają i to jest naprawdę fantastyczne uczucie. Także tak, bardzo dużo wspomnień w tych murach, jeśli się tu wraca właśnie po, po latach. Ja w dwa tysiące ósmym roku kończyłam szkołę, więc już trochę lat minęło. No i oby tak dalej. Mam nadzieję, że uczniowie będą zadowoleni, że mogą się tu uczyć, że zawsze będą ci uczniowie tutaj chętnie przychodzić i, i, i szkoła będzie tętniła życiem. Tego właśnie życzę. Jest najstarsza tutaj w mieście i w powiecie, więc no, życzę, żeby kolejnych, kolejne dekady, kolejne stulecia jeszcze trwała.
To był wspaniały czas. Uczyli nas świetni nauczyciele. Ja do dziś pamiętam lekcje z panem dyrektorem Galasem.
y, moją panią wychowawczynię, panią Ryszawę. Y, Wymaga, to była szkoła wymagająca dużo od uczniów, ale też dużo dawała przykładu i sposobu zachowywania, i zachowywania, zachowania się. Y, Dostaliśmy dobrą, dobrą, y, dobre przesłanie na całe nasze życie.
Z okazji jubileuszu wydano książkę, w której zawarto wspomnienia absolwentów. Redaktorem publikacji była Ewa Nowacka.
Tych wspomnień było dużo, bo, bo napływało sporo tych wspomnień, więc chcieliśmy, że tak powiem, wyjść naprzeciw e, tym wszystkim, którzy byli związani ze szkołą. E, Myślę, że to będzie miłe dla nich wspomnienie szkoły i pamiątka.
No właśnie, ile tych y, wspomnień, osób tam zostało zawarte?
E, W sumie w dwóch tomach bardzo dużo. Ja już nie pamiętam dokładnie liczby, e, ale obydwie książki mają w okolicach dwustu siedemdziesięciu stron. Także no, wspomnień jest sporo. E, W pierwszej części jest więcej wspomnień, e, mniej zdjęć. Natomiast e, w tym drugim, w tej drugiej części e, zdecydowaliśmy się na to, żeby tych wspo-, tych, e, zdjęć było więcej, więc e, jest tam dołączony taki, no powiedzmy, album, e, gdzie są zawarte zdjęcia z różnych, że tak powiem, etapów życia szkoły.
Jubileusz uświetniła część artystyczna, w której wzięli udział zarówno uczniowie szkoły, jak i jej absolwenci. Wyjątkowa gala w wykonaniu tancerzy Akademii Tańca Soul Dance odbyła się w Domu Kultury Mors. Edyta Mędrek-Śliwa, szefowa tej szkoły, wraz z choreografami przygotowała niezwykłe widowisko, które wzruszyło zgromadzoną na sali publiczność. Wystąpiły wszystkie grupy, poczynając od tych czteroletnich, na dwudziestolatkach kończąc. Corocznie tancerze Soul Dance'u zajmują wysokie miejsca w konkursach ogólnopolskich, jak i światowych. Jaki jest sposób na osiąganie takich sukcesów, zapytaliśmy Edytę Mędrek-Śliwę, dyrektora Akademii Tańca Soul Dance.
To jest ciężka praca całej kadry trenerskiej, również dzieciaków, które poświęcają swój wolny czas i przychodzą na te zajęcia bardzo systematycznie. Podchodzą do tego też bardzo poważnie. Już te grupy reprezentacyjne starają się przychodzić, starają się, muszą przychodzić trzy cztery razy w tygodniu na zajęcia. No a jeśli chodzi o takie większe sukcesy, no to wiadomo, że te, te najlepsze tancerki gdzieś tam potem odnajdują też w tym kierunku swoją drogę. No i tak na przykład Karola ostatnio, Karolina Olszewska występowała w dniu wczorajszym na festiwalu w Opolu, festiwalu piosenki na debiutach, jako tancerka piosenkarzy.
Natomiast no jeszcze Nadia Śliwa ostatnio miała, miała przyjemność tańczyć w programie Taniec z Gwiazdami w telewizji Polsat w finale tego programu. Także gdzieś tam faktycznie wychodzą te dzieci od nas, od maleńkości i potem część z nich faktycznie no, robi tą karierę gdzieś, gdzieś dalej w większym mieście i, i w takich właśnie produkcjach.
Najbardziej znaną w Polsce tancerką tej szkoły jest Karolina Olszewska, zwyciężczyni programu You Can Dance, wielokrotna mistrzyni świata i Europy.
Bo ostatnio się skupiam bardzo po prostu na rozwoju, warsztatach i tak dalej. Um, dużo właśnie pracą po prostu, która się przyda na przyszłość, bo tak naprawdę te wyniki z tych turniejów niewiele dadzą w przyszłości, jeśli się myśli o tym profesjonalnie, a takie różne nowe doświadczenia, różne takie joby, warsztaty e, dużo daje.
Tancerze już od najmłodszych lat uczą się dyscypliny, systematyczności, niełatwych układów choreograficznych, akrobatyki.
Przychodzimy na próby i tańczymy na scenach. Ostatnio byliśmy na turnieju i zdobyliśmy drugie, mie- drugie miejsce
Gdzie to było?
w Katowicach. Ja po prostu się jakby urodziłam do tańca. Tak od dziecka zaczęłam tańczyć.
Patrycja, ty też kochasz taniec?
Tak, bo jak zaczęłam pierwszy raz tańczyć, dostałam solówkę, to nie wiem, jakoś zaczęłam tańczyć, no i poko- pokochałam.
Kocham taniec, bo jest to moja największa pasja. Tańczę w, tutaj w Soul Dance od roku. Treningi no, są na pewno rozwijające. Dużo robimy, dużo rozwijamy się na każdych zajęciach. Staramy się albo do, dopracowywać coś, co robiliśmy na ostatnich, albo robić coś nowego.
Czego ci życzyć, gdzie chcesz występować?
Występować, no marzę, żeby wygrać jakieś mistrzostwa, ale do tego jeszcze jest długa droga, a życzyć to zdrowia najbardziej, żeby, no bez tego się nic nie da zrobić.
Galę brawurowo poprowadził Konrad Pondo, aktor pochodzący z Dębicy. Tancerze zaprezentowali piękne układy choreograficzne, zarówno grupowo, jak i solowo. Wzruszeni rodzice mocno oklaskiwali swoje pociechy.
Na obiektach Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji obchodzono Dzień Dziecka. Pogoda dopisała, frekwencja i humory też. Dzieci chętnie korzystały z dmuchanych zjeżdżalni i zamków. Mnóstwo radości zapewniła zabawa na łódkach w basenie.
Franiu, y, podoba Ci się tutaj na tym pikniku?
Dobrze, bardzo.
Y, co Ci się najbardziej podoba?
I te statki tu.
Ja jestem teraz mieszkanką gminy i mam w sumie niedaleko, dlatego jestem tutaj dzisiaj z dziećmi. Świetna pogoda, bardzo fajne atrakcje. Przy okazji też dzisiaj świętuję swoje siedemdziesięciolecie Klub Sportowy Chemik. Także no, wiele okazji, żeby tutaj dzisiaj być. I oczywiście gratulacje dla gminy Dębica, dla Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji za organizację tego wydarzenia, bo to jest bardzo fajne i bardzo potrzebne wydarzenie.
Bardzo fajnie, nie ma kolejek, nie trzeba długo czekać. Jesteśmy zadowoleni.
Y, dzieci się dobrze bawią?
Myślę, że tak.
Jak podkreślali organizatorzy, to pierwszy Dzień Dziecka dla najmłodszych z całej gminy.
Wielka radość, że tak bardzo dużo właśnie mieszkańców odpowiedziało na to zaproszenie, na pierwszy, bo przypomnę, pierwszy oficjalny Gminny Dzień Dziecka. Bawimy się z wszystkimi dziećmi z gminy, akurat tutaj w Pustkowie Osiedlu i cieszę właśnie, że są dzieci z Górek, są dzieci tutaj z tej północnej części gminy i bawimy się, celebrujemy. Dziękuję sponsorom, wszystkim zaangażowanym w to, żeby, że zorganizowaliśmy właśnie wspólnie taki jeden szczególny dzień dla naszych pociech. Dla nas jako rodziców jest taki dzień sentymentalny, również możemy wrócić do swojego dzieciństwa, nawet nie porównywać, jakie to było nasze dzieciństwo, ale zastanowić się, co dajemy dzieciom, czy tylko właśnie te atrakcje są najważniejsze, czy ten czas, bo do tego chcia- też nawiązałem wcześniej, jest najważniejszy, bo uważam osobiście, że to, co możemy dać drugiemu człowiekowi, a przede wszystkim swoim dzieciom, to jest czas. Ja mam wyrzuty y, osobiście, bo tego czasu mam mało ze względu na pełnioną funkcję, y, ale staram się, kiedy tylko mogę, ten czas gospodarować dla rodziny.
To też cieszy, że potrafimy się spotykać i, i razem spędzać czas. Dzieciaki mogą się rozwijać, dlatego też na tych imprezach naszych dla dzieciaków robimy różne rzeczy, żeby się troszeczkę zmieniało, żeby było coś innego. Dzisiaj akurat udało nam się zaprosić cały plac zabaw, taki trochę edukacyjny, gdzie mogą pobawić się troszeczkę w różne małe gry, jak kółko krzyżyk, bilard i inne takie. Oprócz tego oczywiście mamy dmuchańce, trochę wody, to co dzieci lubią najbardziej.
Tworzymy dla nich wspomnienia, historie, żeby pamiętali, że ten Dzień Dziecka jest kierowany dla nich właśnie, żeby mogli się bawić i żeby, że są w takim wieku, żeby czerpać z życia jak najwięcej, więc nawet i pogoda została zamówiona, dziesięć dmuchańców, różnego rodzaju atrakcje, animatorzy. Myślę, że mega zabawa.
W dniu dzisiejszym organizujemy pierwszy jako tako Gminny Dzień Dziecka. Do tej pory organizowaliśmy zwykły Dzień Dziecka dla mieszkańców tu Pustkowa Osiedla, okolicznych miejscowości, a od, w tym roku pierwszy raz organizujemy gminny. Zainteresowanie jest bardzo dużo, bardzo dużo dzieci, z tego najbardziej się cieszymy. Pogoda nam dopisała. Dla wszystkich dzieciaków jest, są darmowe dmuchańce, są pokazy Chemiczne w wykonaniu Chemical World, które ufundowała firma LERG. Do tego mamy animacje dla dzieci, firma Lady Fama, stoiska dla dzieci różne.
Na terenie obiektu znajdowała się strefa wielkogabarytowych gier, a niezapomnianych wrażeń dostarczył również pokaz chemiczny przygotowany przez firmę LERG S A. Dzieci miały okazję zobaczyć niezwykłe eksperymenty chemiczne i dowiedzieć się czegoś nowego o świecie nauki. Gminny Dzień Dziecka dostarczył wszystkim wiele radości.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.